Kochane dziecko, w tę spokojną noc, gdy przygotowujesz się do odpoczynku, przychodzę do Ciebie z słowami miłości i pocieszenia. Chcę, abyś wiedział, że zawsze jestem przy Tobie, dbając o każdy szczegół Twojego życia. Poczuj moją obecność wokół siebie, jak ciepły uścisk, który Cię otacza i chroni. Gdy kładziesz głowę na poduszce, pomyśl o błogosławieństwach, które dziś otrzymałeś. Każda mała wygrana, każdy uśmiech to znaki mojej miłości do Ciebie. Nie pozwól, aby zmartwienia zakłócały Twój odpoczynek. Zaufaj mi i powierz mi swoje lęki i troski. Pamiętaj, że znam każde Twoje myśli, każde pragnienie Twojego serca. Nic nie umyka moim oczom. Jestem tutaj, aby Cię wysłuchać, pocieszyć Twojego ducha i dać Ci pokój, którego szukasz. Zamknij oczy i poczuj spokój, który od mnie pochodzi. W chwilach ciszy, gdy wszystko wokół wydaje się ciche, to właśnie wtedy najbardziej chcę z Tobą rozmawiać. Otwórz swoje serce i pozwól mi wejść. Chcę Cię prowadzić ścieżkami życia, zawsze w kierunku dobra i pokoju. Jeśli ciemność nocy Cię przestraszy, pamiętaj, że jestem światłem, które nigdy nie gaśnie. Nawet w najciemniejszych godzinach jestem z Tobą, oświetlając Twoją drogę i dając Ci siłę do dalszej wędrówki. Nigdy nie jesteś sam, mój ukochany. Proszę, zaufaj mojej ochronie. Nic nie może Cię skrzywdzić, gdy odpoczywasz pod moją opieką. Moi aniołowie są wokół Ciebie, strzegą Twojego snu i odpędzają wszelkie zło. Odpoczywaj spokojnie, wiedząc, że jesteś bezpieczny w moich ramionach. Przypomnij sobie obietnice, które Ci złożyłem. Obiecałem, że nigdy Cię nie opuszczę, że będę z Tobą każdego dnia. Te słowa są prawdziwe i niezachwiane. Oprzyj się na nich i znajdź pocieszenie dla swojej zmęczonej duszy. W nocy chcę, abyś śnił z nadzieją i radością. Pozwól swojemu umysłowi latać do miejsc spokoju, gdzie nie ma zmartwień, tylko moja miłość do Ciebie. Każdy sen jest moją wiadomością, obietnicą, że nadejdą lepsze dni. Gdy obudzisz się jutro, odnowiony i pełen energii, pamiętaj, że byłem z Tobą przez całą noc. Moja miłość do Ciebie jest stała i niezmienna, obecna każdego ranka.
Dziękuj za nowe możliwości, które przynosi dzień. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się zagubiony lub przygnębiony, zwróć swoje myśli do mnie. Zawsze jestem tutaj, aby cię podnieść, aby pokazać ci drogę. Nie ma problemu zbyt dużego, którego nie moglibyśmy razem pokonać. Pragnę, aby twoje serce było zawsze pełne pokoju. Ten pokój, który ci ofiaruję, jest inny niż wszystkie, ponieważ pochodzi ode mnie i jest doskonały. To pokój, który uspokaja duszę i przynosi bezpieczeństwo, nawet w czasach niepewności. Kochane dziecko, twoje życie jest dla mnie cenne. Każdy twój krok jest ważny i wartościowy. Jestem przy tobie, celebrując twoje zwycięstwa i wspierając cię w wyzwaniach. Kroczymy razem i to nigdy się nie zmieni. Jeśli smutek zapuka do twoich drzwi, pamiętaj, że jestem tutaj, aby ocierać twoje łzy. Moje ramię jest zawsze dostępne, abyś mógł odpocząć i znaleźć pocieszenie. Nie noś ciężaru sam, podziel się nim ze mną. Mam nadzieję, że znajdziesz radość w każdym dniu, że twoje serce będzie przepełnione wdzięcznością. To w małych rzeczach, prostych chwilach jestem najbardziej obecny. Obserwuj piękno wokół siebie i czuj moją obecność w każdym szczególe. Gdy śpisz, pozwalam twojemu ciału i umysłowi się Odpoczynek jest niezbędny i chcę, abyś czuł się odświeżony. Zaufaj temu procesowi i pozwól, aby twoje jestestwo odzyskało siły na nowe przygody, które cię czekają. Niech mój pokój zawsze ci towarzyszy. Nawet w burzach życia jestem z tobą, uspokajając wiatry i chroniąc cię. Trzymaj moją rękę i idź naprzód z odwagą i wiarą. Miłość, którą mam dla ciebie, jest ogromna i wieczna. Nie ma nic, co mogłoby zmniejszyć tę miłość. Jest stała i niezachwiana, zawsze obecna, aby cię prowadzić i wspierać. Niech twoje dni będą pełne światła, a twoja dusza zawsze w pokoju. Jestem z tobą w każdej chwili, w każdym kroku. Wierz w moją obecność i ufaj mojej miłości. Niech ta noc będzie czasem odnowy i głębokiego odpoczynku. Niech pokój panuje w twoim sercu, a ty obudzisz się gotowy, aby stawić czoła nowemu dniu z radością i nadzieją. Każdej nocy potwierdzam moją obietnicę bycia z tobą.
Nie lękaj się, bo jestem przy Tobie dziś i zawsze. Niech ten czas odpoczynku wzmocni Cię do nadchodzących wyzwań. Każdej nocy odnawiam Twoje siły i przygotowuję Cię na nowy dzień. Poczuj moją miłość i moją ochronę, otaczającą Cię, przynoszącą komfort i bezpieczeństwo. Gdy się obudzisz, pamiętaj, że moja ręka jest nad Tobą. Każdy świt to nowa szansa na doświadczenie mojej miłości i mojej łaski. Żyjesz pod moją ochroną i nic nie może Cię oddzielić od mojej miłości. Krocz z pewnością, wiedząc, że jestem z Tobą w każdym momencie. Jeśli odczuwasz strach lub niepewność, pamiętaj o moich obietnicach. Są one latarnią wśród burz, kotwicą dla Twojej duszy. Trzymaj się ich, a znajdziesz pokój i bezpieczeństwo. Jestem zawsze o myśl od Ciebie, gotów Cię wysłuchać i pomóc. Stawiaj czoła każdemu dniu z odwagą i determinacją. Ze mną u Twego boku nie ma wyzwania zbyt dużego, nie ma góry zbyt wysokiej. Razem możemy pokonać każdą przeszkodę. Wierz w siebie, bo ja wierzę w Ciebie. Gdy kończysz tę modlitwę, poczuj pokój, który Cię otoczył. Zachowaj go w swoim sercu i noś ze sobą przez cały dzień. Niech ten pokój będzie Twoim przewodnikiem, Twoim pocieszeniem i Twoją siłą. Zawsze będę tutaj, czekając, aby znowu z Tobą porozmawiać. Mój drogi synu, niech Twoje noce będą zawsze spokojne, a Twoje dni pełne radości. Jestem z Tobą, teraz i zawsze. Śpij dobrze, w pokoju i ochronie. Amen.